Dzień dobry. Proszę wybrać numer wewnętrzny lub czekać na połączenie.
Urząd Miasta i Gminy Myślenice, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie łącznego zobowiązania pieniężnego.
Tak?
I, i chciałem y, zgłosić właśnie tutaj naruszenie moich praw. Y, W ten sposób, że przyznano mi nakaz, a ja jestem zwolniony z, z podatku rolnego.
Dobrze, to ja połączę z Wydziałem Podatków.
Dziękuję.
Proszę Wydział Podatków.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Ja dzwonię w sprawie łącznego zobowiązania pieniężnego odnośnie podatku rolnego.
Tak, w jakiej miejscowości jest położona nieruchomość?
Myślenice.
Grunty. Myślenice. Już przełączę do pani, która zajmuje się myślę, a widzę, że jej nie ma. To ja spróbuję panu pomóc.
No bo y, chodzi o to, że, że obowiązek podatkowy nie dotyczy gmin. A, a, a właśnie y, ja jestem mieszkańcem gminy, y, więc, więc jestem zwolniony z tego obowiązku.
Pan, e, obowią- jaki obowiązek podatkowy nie dotyczy gminy, jako organu, gmina, a nie pana, pan jest osobą fizyczną.
Tak. Mieszkań, mieszkań, mieszkańcy gminy tworzą gminę.
No nie, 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 no nie,
Jak nie? No przecież jest ustawa o samo... Jak nie? No przecież jest ustawa o samorządzie gminnym. I jest mowa, ilekroć mowa o gminie, należy przez to rozumieć mieszkańców gminy. U, y, proszę sprawdzić ustawa o samorządzie gminnym.
nie, e, jaki podatek?
Podatek rolny.
Nie dotyczy gminy jako organu gminy, a nie e, pana jako mieszkańca gminy. Podatnikiem jest właściciel nieruchomości, czyli pan, pan ma dotyczy ten podatek. No nie ma czegoś takiego.
No jak nie ma? No ja cytuję artykuł pierwszy ustawy o samorządzie gminnym.
No nie ma. Nie ma. Nie.
Ilekroć jest mowa, y, ilekroć w ustawie jest mowa o gminie, należy rozumieć przez to mieszkańców gminy.
Ja to sięgnę panu do podatku rolnego, panu przypomnę jak pan jest.
Słucham?
No myli się pan, myli się pan, zdecydowanie jest pan w błędzie.
No to proszę, proszę mi po, podstawę prawną.
No nie spotkam, no nie ma czegoś takiego, żeby pan był zwolniony jako mieszkaniec gminy, bo pan tworzy gminę. Nie.
No ja, no, no to cy- cytuję artykuł trzeci o podatku rolnym. Artykuł 3a.
Nie.
Wyłączenia y, podmiotowe. Obią- y, obowiązek podatkowy nie dotyczy gmin.
No gminę.
Gmin?
Nie, dobrze. E, e, no nie jest pan zwolniony z podatku i to jest koniec.
Jak? No przecież ustawa mi, mi to gwarantuje.
No nie jest pan zwolniony z podatku, pan nie jest, nie stanowi pan gminy, no, no czego pan nie rozumie, no, no nie stanowi pan gminy.
Jak? No jestem, jak jestem, jestem mieszkańcem gminy,
No nie. Jest pan mieszkańcem gminy, a nie jest pan organem stanowiącym gminę.
Mieszkańcy gminy y, są ustawowo zwolnieni, bo ilekroć...
Nie są ustawowo mieszkańcami zwolnieni gminy.
Proszę, proszę wziąć, proszę
To znaczy, że to by, sta- to by świadczyło o tym, że żaden człowiek, e, który jest właścicielem, a, jest mieszka- a wiadomo, że będzie mieszkańcem gminy, nie zapłaci podatku. To by wykluczało całą istotę podatku.
A dlaczego, dlaczego, a dlaczego, a dlaczego obci, y, obce y, koncerny nie płacą podatków, a ja jako człowiek y, i mieszkaniec gminy mam płacić?
No to, no, no, no tak. Jakie obce koncerny e, nie płacą podatku? Jakiego podatku?
No nie płacą te wszystkie spółki zagraniczne.
Którego podatku? Je- Jeżeli spółka jest, wła- jest podatnikiem podatku i jest właścicielem nieruchomości, to płaci podatek do wła- właściwej gminy.
Ale jak nie są, ale, ale jak nie są, jak nie są, to nie płacą.
Więc o, której, o którym koncernie pan y, y, mówi?
Dobrze, w każdym bądź razie proszę przeczytać y, ustawę o samorządzie gminnym.
No. No to je pan rozbawił, a mnie pan rozbawił, także tak, fajnie, także rozbawiona jest.
Artykuł pierwszy. Ja wiem, no ja wiem, że rozbawiłem, ale to są moje pieniądze, tak?
No. Mhm.
Proszę, proszę przeczytać, proszę przeczytać ustawę o samorządzie gminnym, artykuł pierwszy.
No nie jest pan zwolniony, panu jeszcze mówię jeszcze raz. Dobrze. Mhm.
Proszę, proszę mi zacytować.
Proszę pana, jaki jest interes, w którym pan dzwoni? Bo ja nie mam czasu na takie dyskusje, naprawdę.
Mój, mój interes jest taki, że bezpodstawnie zostałem obciążony podatkiem. Skoro jestem mieszkańcem gminy i tworzę gminę. O to chodzi. I z mocy ustawy o podatku rolnym yy,
Czy to, to proszę wystąpić, no nie, no nie, no nie, no nie.
to się, to byłoby za dobrze, tak?
Mm. Tak.
Mhm.
To by nikt nie płacił, to by nikt nie płacił podatku.
No ale podatek to jest, podatek to jest po, po, nie przed.
Gdyby każdy mieszkaniec gminy był zwolniony.
Dopiero jak się, jak dopiero będę miał pieniądze, to mogę płacić. A jak na przykład ja...
No nie, podatek, podatek, podatek rolny to jest podatek majątkowy, czyli podatek od posiadania. Czy nie, czy nie, nie należy pan czerpie z tego pożytki, czy nie? E, Płaci pan podatek, bo pan coś posiada.
No tak, ale ja jestem mieszkańcem gminy.
I to jest wszystko.
Ja jestem mieszkańcem gminy i tworzę gminę.
Tak.
Tworzę gminę. Ja nie jestem organem gminy.
Dobrze, i tak pana nie zwolnimy, także to panu mówię od razu, że pana nie zwolnimy z podatku.
No dobrze, to odwołam się do, odwołam się do kolegium.
Na, na, na podstawie tego. O właśnie, bardzo dobre rozwiązanie. Proszę się odwołać do kolegium.
Dobrze, dziękuję. Do
Kolegium zadecyduje. Proszę.
Kto by was nieroby utrzymywał, jakbyśmy przestali płacić ten podatek, nie? Dlatego bronicie się rękami i nogami, żeby po prostu zatrzymać ten system, żeby po prostu wszystko było po staremu, żebyście mieli z czego żyć, bo inaczej to po prostu co będziecie? Nie potraficie z motyką iść na pole albo i zamiatać ulic, bo co księżniczki przecież w gminach się przyzwyczaiły do luksusów.